Dlaczego chcesz wziąć udział w paczce? Przede wszystkim chodzi o pomoc. Mam wiele wolnego czasu, który chciałbym jakoś dobrze wykorzystać i myślę, że pomaganie innym to, to jest coś, co, w co chciałbym się zaangażować i na co chciałbym postawić teraz. No ale dlaczego akurat ta akcja charytatywna? Są też inne, równie dobre, w których też można wziąć udział. Najbardziej przemawia do mnie to, że jest to konkretna pomoc i wiem, jakim osobom pomagam. Wiem, że ja to, ja to organizuję, jestem za to odpowiedzialny i ode mnie zależy, jak dobrze przebiegnie ta akcja, jak, jak wiele darczyńcy mogą zrobić dobrego dla, dla osób, które potrzebują tej pomocy. A nie boisz się, że zabraknie ci czasu, że nie będziesz miał wolnej chwili dla siebie, że nie dasz rady czegoś zrobić? Jest dużo rzeczy, które mogą nie wyjść. Paczka też uczy organizacji. Jak sobie dobrze zorganizujesz plan, to jesteś w stanie wszystkiemu podołać. Z własnego doświadczenia też wiem, że można to pogodzić działanie w Szlachetnej Paczce jako lider i ze studiami, i z pracą, i z jakimiś dodatkowymi zajęciami. Chodzi właśnie o dobrą organizację. W Szlachetnej Paczce są osoby, które zawsze ci pomogą.